Siemka, hejka! Chciałabym Was dzisiaj serdecznie zaprosić na prezentację mojej pierwszej inspiracji wykonanej dla Fabryki Weny. Jest to planer ślubny wykonany z ich gotowej bazy oraz przy użyciu dodatkowych tekturek ozdobnych. Całość jest raczej płaska. Chciałam, żeby on był funkcjonalny, żeby się, wiecie, te ozdobne elementy nie uszkadzały w torebce podczas przewożenia. No i co? Mamy tutaj listki tekturki, takie surowe. Ja kładę je tą drugą stroną, żeby właśnie miały te widoczne jakby takie przypalenia od laseru. Mamy tekturkę planer ślubny. Jest to tekturka personalizowana, wykonana przez Asię, bo możecie dowolne napisy sobie u Asi zamówić i ona Wam to wytnie. No i tą tekturkę wyembosowałam na biało. Mamy chlapanie farbą, birmata, która tak jakby trzyma, jest okładką, obklejona jest papierem ozdobnym. Całość jest zachowana w takim boho-rustykalnym stylu, bo i takie będą dodatki też na ślubie. Tył prościutki. I pokażę Wam teraz, jak wygląda taki plener w środku. Tutaj po boku wykonałam jeszcze dwie kieszenie, wiecie, na jakieś umowy, notatki, takie luźne papiery. Jest kartka na jakieś luźne też notatki na szybko z motywem makramy, bo makrama na weselu też się będzie przebijać. No i mamy pierwszą stronę planer ślubny. Tutaj rozpiskę, czyje jest to wesele, w którego dnia, o godzinie i w jakim miejscu ten ślub się odbędzie. No i mamy spis treści. To, co mi się podoba w spisie treści, można sobie wykreślić na przykład nauki przedmałżeńskie, jak ktoś nie bierze ślubu kościelnego i później tą stronę po prostu wyrwać, żeby nie zajmowała miejsca. Teraz mamy paczkę 12 miesięcy do ślubu i takie karty mamy co miesiąc aż do miesiąc do ślubu. Mam poniedziałek, wtorek, środa, czy coś któregoś konkretnego dnia mamy załatwić. Jest to bardzo uniwersalne. To, co mi się bardzo podoba w tym planerze, to, że rzeczy do pisania, te zadrukowane strony są tylko po prawej stronie. Dzięki temu bardzo wygodnie się pisze, bo tutaj zawsze przeszkadzają nam kółeczka. A ja na przykład mam manię ładnego pisania i zawsze mnie irytuje, że te strony dopisuję tylko takich 2/3 i resztę zostawiałam. Więc jest to bardzo fajnie przemyślane. Dalej mamy tydzień do ślubu, 2 dni, dzień i w ten dzień. I ten dzień mamy podzielony na obowiązki albo rzeczy do załatwienia pana młodego i pani młodej. Dalej mamy plan ślubu.
czyli samej uroczystości zawarcia związku małżeńskiego. Mamy plan wesela. Fajnie jest, bo jest podpowiedź, co w takim planie można się znaleźć, tak? Toast, o której na przykład godzinie, kto go wypowie, pierwszy taniec, o której godzinie będzie tort, podziękowanie dla rodziców. Coś inne rzeczy, które warto też zaplanować, jakieś dodatkowe atrakcje. Dalej mamy ważne daty. Jest super, że mamy takie podstawowe daty wypisane już, żeby one nam nie umknęły, ale oczywiście mamy miejsce, żeby dodać też nasze dodatkowe rzeczy, które musimy załatwić, o których musimy pamiętać. Mamy ważne telefony. Można tutaj dodać właśnie czy do menadżera sali telefon, żeby był w jednym miejscu, kamerzysta, fotograf i tak dalej. Kartka ze świadkami, kto jest świadkiem i jakie zadania mają zrobić. Lista gości. I tej paczki listy gości jest całkiem sporo tych stron, co jest bardzo fajne. Mamy też zapasową listę gości. Warto taką listę sobie przygotować, bo czasami ktoś nam odwoła wesele miesiąc wcześniej i może szkoda, żeby się te miejsca marnowały. Warto zaprosić dalszą rodzinę albo dalszych znajomych. Mamy kosztorys, zakładany budżet na wesele, wydatki, szacowany ich koszt, co trzeba kupić przed ślubem. Też bardzo fajna strona, bo takie rzeczy nam umykają, a tak będą w jednym miejscu do kupienia albo zapłacenia, dalej wypisywane. Tu mamy paczkę, co jest do zapłacenia po ślubie, bo na przykład za talerzyki często domy weselne pozwalają zapłacić po, jak już młodzi otrzymają koperty. Tych stron widzicie jest też więcej. Zakupy. Co kupić, w jakiej ilości, jaki to będzie koszt i daty. Ja na swoje wesele rzeczy właśnie też miałam tak podzielone. Nie kupowałam wszystkiego miesiąc wcześniej, bo po prostu zabrakłoby nam pieniążków, a tak sukcesywnie mniej nas to bolało. Jak co miesiąc kupowaliśmy dodatkową rzecz. O, mamy całą paczkę fotografa, ustalenia z fotografem, ustalenia z kamerzystą. Na kamerzystę zazwyczaj jest więcej miejsca, zespół, DJ, co jest w pakiecie, co trzeba dodatkowo wliczyć w koszty.
Repertuar, bo czasami młodzi sobie życzą konkretne piosenki i warto jest sobie tutaj wypisać piosenki, które muszą się znaleźć na weselu. Dalej mamy dekorację sali. To jest bardzo ważny punkt. Ile mamy koszt, co jest w podstawowym pakiecie, a co na przykład robimy sami, zlecamy komuś dodatkowo. Na przykład mój brat mi zlecił zrobienie skrzynki na koperty od gości. Podziękowania dla rodziców, czy pomysły, czy jakiś etap przygotowywania. Kościół, ustalenia lokale, tego też jest dużo, zobaczcie. Jeżeli jesteśmy na etapie wybierania lokali, są wszystkie rzeczy, które należy sobie wypisać. I można później łatwo to porównać, jak zbieramy różne oferty. Sala wesela. Tutaj koszty, menu można wybierać. Zobaczcie, też bardzo dużo stron jest. Zaproszenia. Zaproszenie dla brata też będę wykonywała ja w ramach właśnie takiego prezentu ślubnego. No ale niektóre prezenty może czy warto by było napisać adres do wysyłki, bo na przykład dane osoby są daleko, mieszkają za granicą i warto sobie wcześniej zebrać takie dane, a nie wiecie, później 3 miesiące przed ślubem, kiedy trzeba już zapraszać, no to wtedy się denerwować i szukać. Plan ustawiania stołów i to jest w ogóle ekstra. Kto koło kogo może siedzieć, kto koło kogo kategorycznie nie. Później można sobie w ogóle takie stoły, zobaczcie, rozrysować, rozpisać, ekstra. Noclegi dla gości, którym gościom taki nocleg należy zapewnić. Czasami część noclegu, wiecie, jest w domach weselnych, czasem będziemy ich umieszczać po rodzinie, więc to też warto sobie zaplanować kogo kiedy. Listę prezentów, niektóre, tak przynajmniej w tych, wiecie, amerykańskich weselach jest, że się robi listę prezentów, które chciałoby się dostać. Jeżeli my tego nie robimy, to zawsze można to wykorzystać na notatki lub po prostu te strony wyrwać, tak? Tu mamy wszystko, wypisujemy z garderoby pana młodego, żeby nam nie umknęło, wiecie, spinki, taka głupotka jak skarpetki, może dwie koszule trzeba kupić. Takie rzeczy warto sobie wypisać, żeby nam nie umknęły. Tak samo z garderobą panny młodej. No i już do końca mamy notatki. To jest 10 stron aż na jakieś dodatkowe zapiski. I na samym końcu umieściłam kopertę, że na przykład tutaj jeszcze umowy złożone można wrzucić. Kopertka jest zapinana na magnesik. Tak wygląda wykończenie.
Mam nadzieję, że Wam się ten planer spodobał i mojemu bratu i jego Kasi również przypadnie do gustu. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. No i mam nadzieję, że może się zainspirujecie i zrobicie swój planer ślubny. Także na razie i do następnego. Pa, pa!